Taka będę rozczochrana strasznie?
No nie, no przecież to jest w bardzo dobrym stylu.
No. Ładnie, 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 ładnie.
Odpowiednio, inaczej dobrany.
Mhm. Dobrze. To się oddaje w ręce. Fachowe zresztą.
Trzeba się zmieniać.
Pani Ado, te tysiące głów wychodzące spod Pani rąk, jak długo to można wytrzymać?
Jeżeli się lubi, to bardzo długo można wytrzymać. Po prostu każda głowa jest inna, wspaniała. Do każdej trzeba włożyć serce, oprócz rąk. Każdą kobietę trzeba jej pomóc, trzeba ją zmienić. Każda kobieta potrzebuje tego, żeby ktoś jej doradził, szczerze, żeby się zajął nią.
Dobrze, a nogi? A pani nogi w tym? Stanie tak nad głową?
Tak, o nogach ja nie myślę, o rękach nie myślę, myślę zawsze o głowach moich klientek i o tym, żeby one były po prostu najładniejsze i najlepiej wyglądały po prostu w fryzurach, które robię, żeby te fryzury były dla nich najkorzystniejsze, to jest najważniejsze.
A kiedy nastąpił ten moment, że zaczęła Pani myśleć również o sobie?
Tak, zaczęłam myśleć również o sobie, o swoim duchu, a zainspirowało mnie czasopismo Twój Styl, które czytam właściwie już w lecie. Pierwsze wydanie zafascynowało mnie. Zafascynowała mnie oprawa graficzna. Zainteresowało mnie to, wtedy kupiłam, a już w momencie jak zaczęłam czytać, to już wiedziałam, że będę wiernym czytelnikiem.
Chyba nie tylko miesięcznik Twój Styl, ale również założenie klubu o tej samej nazwie miało wpływ na Pani decyzję.
Cudowne spotkanie z redaktorami Twojego Stylu.
Miesiąc temu i kontynuacja tego, która na pewno będzie bardzo fascynująca i bardzo ciekawa. Spotkanie z ciekawymi ludźmi, z którymi można nawiązać kontakty, można duże korzyści wyciągać z tych spotkań. No i jeszcze można coś od siebie ofiarować również innym kobietom przez spotykanie się z nimi.